Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de
Ольга тоже, она имеет.
Pas de soleil.
А, нет.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Na dzisiejszej uroczystości inaugurującej rok akademicki w Sopockiej Szkole Wyższej. Gorąco witam prezydenta miasta Sopotu, pana doktora Jacka Karnowskiego. Witam serdecznie, bardzo się cieszę, panią prezydent miasta Gdyni, panią Katarzynę Gruszecką-Spychałę. Serdecznie witam prezesa zarządu nowego kształtu uczelni. Znajdę pomoc i wsparcie Senatu, organizacji studenckich, wszystkich Państwa, którym zależy na przyszłości i pomyślności naszej uczelni. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy w minionym roku akademickim robić to jak najlepiej. Jednak sukces zależeć będzie również od chęci i zaangażowania młodzieży. Pozwólcie Państwo, że zwrócę się teraz do młodzieży, która przekracza po raz pierwszy progi naszej uczelni.
Pani Rektor, Wysoki Senacie, Szanowni Państwo, Pani Prezydent. To bardzo ważna chwila nie tylko w życiu uczelni, ale także w życiu miasta, bo piętnaście lat to kawał czasu i ta uczelnia wpisała się już w takie najnowsze dzieje Sopotu bardzo dobrze. To jednak cały dwudziesty pierwszy wiek. A też bardzo dobrze dlatego, że jest to uczelnia, która bardzo sprawnie odpowiada na zapotrzebowania rynku pracy, na zmieniającą się rzeczywistość i dostosowuje cykl uczenia młodych ludzi.
Dzisiaj jest pierwszy dzień nowego roku akademickiego, a mówić pewnie chciałabym w szczególności do tych, dla których to jest w ogóle pierwszy dzień studiów i zapewnić Was, że studiujecie w szkole zupełnie niezwykłej. Tak jak powiedział przed chwilą pan prezydent, to jest szkoła, która bardzo dobrze potrafi odpowiadać na potrzeby biznesu, a nie mam wątpliwości, że to jest podstawowy klucz do sukcesu w dzisiejszych czasach.
Szanowni Państwo, dla nas pracodawców, przedsiębiorców, to, co powiedziała pani rektor, to jest miód na nasze serce. Już zaczynając od misji waszej uczelni. Misją jest kształcenie ludzi w dostosowaniu do zapotrzebowań rynku pracy. To, co pani rektor od
Tych życzeń dla Państwa, a jednocześnie chcę powiedzieć, że w imieniu ruchu Rotary i Sopockiego Klubu Rotary, który skupia się na aktywizowaniu i wspomaganiu różnych działalności społecznych, powiem, że bardzo mi było miło nawiązać współpracę z Wyższą Szkołą latem, kiedy organizowaliśmy warsztat plastyczny.
Przystępujemy do ważnej części uroczystości, do immatrykulacji. Proszę wszystkich Państwa o powstanie, a studentów pierwszego roku o powtarzanie za mną tak zwanego.
Zgromadzonych tu nauczycieli akademickich i wszystkich obecnych ślubuję uroczyście zdobywać rzetelnie wiedzę, dociekać prawdy i swoją postawą dawać im świadectwo. Dbać o godność studenta i dobre imię naszej uczelni, Sopockiej Szkoły Wyższej. Dziękuję bardzo. Pani rektor, wręczam teraz osoby, które otrzymają indeks pan pani rektor. Pani Magdalena.
All our heroes, wszyscy nasi bohaterowie. A po prawej stronie mamy obrazek zaczerpnięty z opowieści chłopa. Klient, albo może nie klient, tylko ktoś, kto potrzebuje architekta, siada do stołu, rozmawia z architektem, architekt jest uczestnikiem rozmowy, jest doradcą. I reasumując to, mit żeglarza oznacza nadzwyczajność, mit chłopa zwyczajność. Mit żeglarza oznacza ponadczasowość, a tu mamy powszedniość, czyli codzienność.
Do tej pory byliśmy w Meksyku, w Serbii, w Kolumbii, we Włoszech, w Republice Czeskiej, a w tym roku w Hiszpanii. Dużo dzisiaj usłyszeliśmy o tym, jak szkoła się rozwija, ile się zmienia. U nas też się zmienia, staramy się rozwijać. Mamy nową dyrygentkę, doktor Beatę Wróblewską z Akademii Muzycznej w Gdańsku.
Dal oczy wabi, chociaż żal, co za nami. Nie ma nic, nic bez ryzyka, tylko widz, tylko widz go unika. A kto chce żyć wewnątrz zdarzeń, musi żyć wciąż z bagażem, musi mieć walizeczkę i koc, i latarenkę na noc. Bywa, że piękny jest pobyt o kolorycie różowym. Bywa, że sobie myślicie, oby ten pobyt nigdy nie kończył się.
I nagle ta chwila w pobycie do was przychodzi o świcie.
I znowu przed wychodzicie i wzrok gubicie we mgle. No bo jak tu nie jechać, kiedy tak nowy szlak nas urzeka, kiedy dal oczy wabi, chociaż żal, co za nami. Nie ma nic, nic bez ryzyka, tylko widz, tylko widz go unika. A kto chce żyć wewnątrz zdarzeń, musi żyć wciąż z bagażem, musi mieć walizeczkę i koc, i latarenkę na noc.
No sé qué tiene mi pecho, que la voz no me levanta. No sé qué tiene mi pecho, que la voz no me levanta. No sé qué tiene mi pecho, que la voz no me levanta. No sé qué tiene mi pecho, que la voz no me levanta.
Pregúntele al tambolero, que es el dueño de mi garganta.
Señores, con su permiso, ay, que tengo mucha calor.
Soy la hija de Pedrito, con Pachita de la O. Soy la hija de Pedrito, con Pachita de la O.
Compañera, coja su aire, que su aire no lo sé. Yo vine por ayudarle, que me lo quiero aprender.
Por aquí me voy metiendo, por aquí vengo a cantar. En los aires de tambora.
Aquí estoy porque he venido, porque he venido, aquí estoy. Si me dan licencia canto, si no me dan me voy.
Palo de olivo coposo, que en un viento florecía, se le cayeron las ramas, donde yo flores cogía.
Si me dieras tu retrato, pa' verte todos los días, mirándote a cada rato, mi pena se me pasaría. Si me dieras tu retrato,
Dziękuję bardzo.
Будешь фотографировать это?
Teraz ja chciałbym już powolutku mówić o...
Макс, Макс, вон еще позови. Alina, еще ребят зови.
Ребята, идите сюда.
Не повесить.
А.
Tylko widz, tylko widz go unika. A kto chce żyć wewnątrz zdarzeń.